Siemanero, w nowym odcinku. Nie wiem już którego dnia, bo się już pogubiłem całkowicie. No i co? Rozebrałem busika. Dzisiaj bierzemy się za mycie jego. Także tak wygląda bałagan całego tego rozebrania. Nieporządek straszny, ale okej, nie będziemy tutaj rozmawiać o porządkach. Dobra, pokazuję wam, jak wygląda busik. I oto wygląda tak busik. Wstawiłem już blachy tam, gdzie było trochę przyrdzewiałe, gdzie było ten, czy wewnętrzne progi zrobiłem. Powstawiałem tutaj te blachy, jak tam widzicie. Tu gdzie jest na czerwono pomalowane. Także tutaj dookoła tak go zrobiłem. To są wewnętrzne blachy jeszcze. No już wyciąłem szyby. Środek to wiadomo, że wygląda jedna wielka pajęczyna. Zaraz wam pokażę z tamtej strony, tu słońce świeci. Ustawiłem go na takich najazdach, bo go będziemy myć. I to będziemy go myć nie z zewnątrz, a będziemy go myć w środku. Zaraz wam pokażę. O, będzie lepiej widać. Na takich najazdach jest ustawiony. I co? Opróżniamy środek. Tutaj też blachę jeszcze wstawiłem. Pokażę wam. Nie jestem jakimś spawaczem idealnym. W sumie to <laughs> można powiedzieć, że pierwszy raz takie rzeczy robię w samochodzie. Tu jeszcze będzie szło zewnętrzne poszycie. Będzie cały malowany. Także to jeszcze jest... No jeszcze jest co robić. Tak wygląda to w środku. Dach już trochę też tam, gdzie go tam, gdzie niegdzie jakiś tam nalot rdzawy. Nie to, że to jest wszędzie rdza, tylko nalot rdzawy był jakiś, to też maznąłem takim Korizon, tak się nazywa. Zaraz wam pokażę. No co, szyberdachy będziemy mocować dzisiaj i tak dalej. Także tak wygląda to ze środka. Deska rozdzielcza, też to wszystko tutaj bierzemy. Myjemy, bo jest tak zakurzone, zawalone, że trzeba po prostu go umyć przed tym wszystkim. O, i biorę takim sobie środkiem Korizon. Czerwona farba tlenkowa. No i co, tak to wygląda od środka. Bierzemy się za porządek i bierzemy się za mycie.
Dobra, mamy powyciągane. Wszystko opróżnione jest. Tak to teraz wygląda. Czyściutko. I co? Bierzemy się za zamycie. Bierzemy się. I co? Chyba będzie pierwszy to bus w Polsce <laughs> albo na świecie, który jest tak rozebrany, tak przygotowany do tego, żeby go przerobić na kampera i będzie chyba tak myty. Ze środka wszystko kompletnie po prostu wszyściutko będzie robione. Jest rozebrany aż do gołej blachy jest. Rozebrany jest, proszę. Także jeden, no może jeden nie pierwszy, ale jeden z pierwszych, który tak jest rozebrany i tak oczywiście przede wszystkim powinien być przygotowany ten bus do przeróbki na kampera. Nie tylko ocieplamy sobie szoferkę, takie rzeczy, tylko kabinę, wszystko. Po prostu wszystko. Dach jest pomalowany, co wprawdzie jest już zakurzony taki mysi kolor, ale to już widzieliście. W każdym razie ostatnie zdjęcia przed myciem. I co? Bierzemy się. A, musimy jeszcze teraz zabezpieczyć jeszcze te kable. Kable te tutaj na dole. Tam kable te przy kierownicy. To musimy wziąć, zabezpieczyć. Worek naciągniemy i powinno być dobrze. No, tu wam jeszcze pokażę, jaki fajny patent wymyśliłem. Bo jak wiecie, no to tutaj wchodzi nagrzewnica tędy. Więc nie będę montował nagrzewnicy, kupiłem kawałek rurki miedzianej. Proszę bardzo. Złączyłem. I tak to mniej więcej wyszło. Odpaliłem, działa, nie cieknie. Gites Malines. Dobra. Bierzemy się za przygotowania do wody.
To autko sobie postało 2 godzinki po myciu i co? Sprawdzimy teraz, czy odpala. To zapraszam do busa. Wsiadamy sobie do busika. Pierwsza próba uruchomienia. Powiem szczerze, że nie uruchamiałem bez was. Także zobaczymy, czy się uruchomi. Nie ma licznika, to nie pokażemy kontrolek. Czekajcie. O, coś tam słychać, że prąd idzie. Światła z tyłu się palą. I co? Pierwsze uruchomienie.
Baja! Czyli jak widzicie, można busy myć w środku. <laughs> Dobra, wjeżdżam do środka i co? Do następnego. Dobra, no i co? Bierzemy się za montaż okien. Dociąłem sobie takie listewki. Już trochę je pomalowałem. Takie listewki są docięte, dlatego że to będzie ramka do... Ramka będzie do okna. Okno jest tam już u góry. Jedno. Nie jest jeszcze przyklejone, ale będzie ramka, żeby to wzmocnić. Też wam oczywiście to pokażę, ale niech sobie tam schnie to. Te listewki. Tak, listewki uciąłem, no tam 2,5 cm na 5 cm. Takiej szerokości takie listewki. I tu wam pokażę surowe. O. Grubość 2,5 cm, szerokość tutaj 5 cm, dlatego że grubość tego plastiku, co tam wychodzi tutaj do środka, jest 2,5 cm, więc tak to zrobimy. Co tu, żeby to wzmocnić oczywiście. Co my tu jeszcze mamy? A, i montuję teraz jeszcze światła. To nie są światła do jazdy dziennej, tylko to są halogeny, które będą nam oświetlały jakiś tam wjazd może na pole kempingowe, jak się wieczorem wjeżdża, czy gdzieś na dziko się pojedzie, czy ogólnie jako takie światła halogenowe dalekosiężne. I te światła będą zamontowane. Czekajcie. O. Tam u góry, gdzie są te dziurki trzy. Tam i u góry będzie antena. Także tam to będzie montowane. Bierzemy się za robotę. Oczywiście uszczelniamy to na Sikaflex 2. Czekajcie. 252. 252. Uszczelniamy to na tego Sikaflexa. Tu jest od wewnętrznej strony. I tutaj śrubę tak samo też uszczelnimy. Znaczy uszczelniliśmy. O. I od wewnętrznej strony to samo. Także idziemy tam, oczywiście od góry też odtłuszczamy i tak dalej, wiadomo. Standardowo, dlatego też to montuję, bo dziury mi zostały po poprzedniej tej, ale co tu się okazuje, że chyba jest ten. Dziura za mała. Dziura szóstka. Musi być ósemka. Dobra, to trzeba rozwiercić. O. Będzie trochę lepiej widać.
No i co, tak gdzieś w tym ten deser, jak to się mówi. Kolejne trzy jeszcze też tak trzeba zamocować. I dociągnąć śrubą, jaką była w zestawie, znaczy nakrętką, przepraszam. Od środka jeszcze damy blaszkę i damy wzmocnienie. Tylko muszę coś tam wymyślić, dorobić. Dobra, idę po blaszkę.